Siemaneczko, witam was, z tej strony Maniek i dzisiaj zagramy sobie w CarMechanikSimulator. Ja już sobie grałem w tę grę, tak trochę pogrywałem, żeby zobaczyć, o co kaman. Stworzyłem sobie nowy profil, to nie patrzcie na to. No i tu sobie na tym będziemy grać teraz. Na tamtym już nie. Weźmiemy sobie, o. Tutaj muzyczka gra sobie w tle. Nie wiem, czy będziemy słychać, ale powinno. Tak więc zaczynamy. Ja tu już wszystko mam pogarniane. Czułość mam bardzo słabą, bo taka była dla mnie za szybka. I dobrze, i sobie gramy dalej. Powiem, że jak nagrywam, to nie mam tak, że nie wiem, że mi laguje albo coś. Jak gram bez na przykład Frapsa, no to mi laguje jak nie wiem co, no po prostu grać się nie dam. Może teraz nie wiem coś. No w sumie lepiej, nie? No dobra. Mamy pierwsze zlecenie. Będziemy przednie klocki hamulcowe, sprawdź przednie tarcze hamulcowe. Dobra. 500. Spoko, czyli klocki hamulcowe, ok. Musimy kupić klocki hamulcowe. Mamy 700 euro. Patrzymy sobie klocki, o, są klocki hamulcowe. Tak, jeszcze jeden. I dobra. Teraz odkręcamy kółko. Sobie przednie. Będzie teraz taka seria z tego CarMechanikSimulator. No i co? I będziemy sobie tak pogrywać w to. Jeden odcinek to będzie jedno zlecenie. A musiałem 4 kupić. Aha, dobra. Spoczko. Ten drugi też założymy. Widzimy, wolno mi się też kamerka obraca. No, wczoraj dopiero pobrałem tą grę, tak więc... Dobra. Lewe klocki mamy już założone.
Przy okazji sprawdzimy sobie tą... A no, nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Teraz przypnę sobie tarczę. Znaczy nie opony. Nie, będzie tryb demontażu jeszcze. Teraz. Chyba są w dobrym stanie. To jest tarcza hamulca, to jest... Aha, dobra. Dobra, są w dobrym stanie chyba. W złym stanie nie są. No nie, musimy to zdemontować wszystko. Żeby zobaczyć, w jakim są stanie, kurde no. Żebym nie pomyślał. No, są w dobrym stanie. O Jezu, czemu ja to ściągnąłem? Dobra, ja ogarnę to kółeczko i zaraz do was wracam. No to do zobaczenia po przerwie. No to cześć, witam was po przerwie malutkiej. Widzicie, już odkręciłem to prawe przednie koło, bo już nie chciałem was tym zanudzać. Muszę tylko przykręcić kilka śrubek i będzie po zleceniu. Później będzie można posprzedawać te wszystkie te rzeczy z magazynu. Ale zjechany klocek hamulcowy, no ja nie wierzę w tego kolesia. Dobra, koło jest dobre, tryb montażu teraz. Dobra, założymy sobie najpierw lewego. O Jezu, nie, ja muszę go ściągnąć. Tryb demontażu. Dobra, musimy iść do sklepu, do kompa. Kupić jeszcze dwa te klocki hamulcowe. O Jezu, gdzie ta mieszka? Dobra. Nie no. Oj, sorry. SMS mi przyszedł i telefon spadł. Przepraszam was. Nie było nic słychać. Dobra. Telefon mi spadł, bo jest oparty o kubek, a SMS przyszedł i się po prostu na skutek wibracji się zsunął. Dobrze, już mamy założone.
Żeby sprawdzić tarcze hamulcowe, musimy iść pod samochód. Tak więc zaraz to uczynię. Te trzy durne śrubki. Ten film pojawi się jeszcze dzisiaj, 7 kwietnia. Już jeden film wrzuciłem na YouTube. Z SimCity też dzisiaj. Dobra, sprawdzam sobie tutaj silnik. I teraz te tarcze hamulcowe są w dobrym stanie. Dobra. Wszystko jest w dobrym stanie. Zobaczmy, czy możemy sprawdzić przednie tarcze hamulcowe. Co by tutaj zrobić? O, tutaj podkręcam te dwa koła i... Znaczy nie, albo tu nawet możemy już. 69%, dobra. 69%. A ta tarcza ma ile? Stan nieznany. No to czemu tam było, a tutaj nie ma? Dobra, podkręcamy to. 15 razy najprostsze zlecenie, Boże. Dobra, to ja to ogarnę i zaraz do was wracam. Kolejna przerwa, no to bye bye. Dobra, już jestem, witam was po kolejnej przerwie. Już ogarnąłem, jak to zrobić, tak więc tarcza hamulca prawa ma 66%. Czyli teraz sobie bierzemy tryb montażu. Zakładamy sobie kółko. Dobrze, pierwsze zlecenie mamy wykonane. No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!